Twoje zdrowie, witamy Państwa bardzo serdecznie. Wielkimi krokami zbliża się majówka, a w zasadzie już się zaczyna, więc wyjeżdżamy na różnego rodzaju odpoczynki, dłuższe, krótsze, a podczas nich kuszą nas różnego rodzaju czy słodkości, czy no, różne, może niekoniecznie dietetyczne przekąski. Pani Doroto, dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
No właśnie, jak na takich wyjazdach radzić sobie z tymi kuszącymi słodkościami szczególnie?
Więc tak, zacznę od tego, żeby mieć też na uwadze, że ten okres, jak wyjeżdżamy, żeby nie brać tego też tak, że musimy się przejmować, wszystko sobie zaplanować, jeżeli chodzi o posiłki, że muszą być idealnie zaplanowane, żebyśmy dokładnie, żebyśmy sobie wypoczęli, no ale zdrowe odżywianie też trzeba mieć tutaj na uwadze, żeby się po prostu dobrze czuć.
Bo nie o to chodzi w takim wyjeździe.
Więc jeżeli chodzi o przekąski, bo na tym chciałam się bardziej skupić, na tym, co jemy w czasie na przykład podróży, to oczywiście jakby mamy zawsze gdzieś tam dwie opcje. Albo możemy sobie zaplanować, co zabieramy ze sobą, na przykład jak wiemy, że będziemy jechać, nie wiem, 5, 6 czy 10 godzin na przykład, albo pomyśleć, w jakim sklepie albo nie wiem, na jakiej stacji, gdzie tam możemy się zatrzymać i co gotowego kupić. Więc jeżeli chcemy sobie już się jakby wcześniej przygotować i sami coś przygotować, to oczywiście dobrą opcją na przykład są koktajle. One dosyć długi okres, że tak powiem, nie postoją, ale tam powiedzmy 2-3 godziny jak najbardziej to może być. Więc na przykład takie koktajle owocowo-warzywne z nabiałem jak najbardziej też możemy zabrać. Kolejna opcja, bardzo taka prosta, to na przykład owoc plus orzechy. Więc to orzechy nawet mamy w kilku sklepach już pakowane tak, zawsze się śmieję, że to są już takie typowe porcje po 30 gram, więc taka paczuszka orzechów i jeden owoc, jabłko, na przykład gruszka i mamy tutaj już na przykład drugie śniadanie albo podwieczorek. Kolejna opcja to są na przykład ciastka albo batony zbożowe, które sami przygotujemy wcześniej. To też jest jak najbardziej dobre rozwiązanie i to z takich rzeczy, co możemy sami przygotować. To, co możemy kupić w sklepie, to podobnie, możemy albo kupić na przykład smoothie gotowe. W większości sklepów już też są z dobrymi składami, tylko bardzo ważne, czytamy ten skład wtedy. No i samo smoothie nie zawsze będzie dobrym rozwiązaniem, takie ze sklepu, bo zawiera zazwyczaj sporo węglowodanów, a nie ma za bardzo białka, tłuszczy zdrowych i możemy być zaraz głodni, więc smoothie możemy połączyć właśnie z orzechami na przykład. Albo kolejna kwestia to gotowe batony, na przykład zbożowe, albo batony proteinowe. Po batonach proteinowych będziemy dłużej nasyceni, po batonach zbożowych samych no troszeczkę ten okres będzie krótszy nasycenia. No i bardzo ważne, czytajmy składy, bo często ja też, jak widzę w sklepie, że jest baton leży, że tak powiem, na tej zdrowszej żywności, A w składzie naprawdę różne, różne rzeczy się znajdują, więc to trzeba mieć na uwadze.
A jeśli chodzi o lody?
To tak, jeżeli chodzi o lody, no to jak najbardziej. Raz na jakiś czas możemy sobie też zjeść, oby to nie było, nie wiem, przez 5 dni 2 razy dziennie na przykład, no bo to korzystnie już nie wpłynie. I na przykład takie popularne lody śmietankowe, bez żadnych dodatków, to średnio jest około od 70 do 100 kalorii, więc naprawdę nie jest duża, duża kaloryczność. Podobnie z lodami wodnymi, sorbetowymi, że one mają dosyć niskie kaloryczności. Jeżeli już decydujemy się na jakieś loda w polewie czekoladowej z bakaliami, no to on może mieć tak średnio 250-300 kalorii.
Ale zawsze lepiej sorbety, prawda, wybierać te bardziej owocowe, nie na bazie śmietany czy karmel i tego typu, prawda, składniki.
Tak, no chyba że tak jak mówię, mamy bardzo dużą ochotę, że chcemy zjeść, no to wtedy okej, tylko żeby mieć świadomość, że no więcej kalorii po prostu dostarczyliśmy.
Bardzo często na przykład paluszki ze sobą bierzemy albo jakieś tego typu słone przekąski pakowane. Czy okej?
No nie do końca, z tego względu, że jeżeli chodzi na przykład właśnie o paluszki czy takie inne, że tak powiem, węglowodanowe przekąski, to nie nadadzą za bardzo nam uczucia sytości. W paluszkach jest jeszcze dosyć sporo soli, więc i tutaj zaraz będziemy głodni, dostarczymy więcej soli, więc to nie jest do końca dobre rozwiązanie. A paczka paluszków ma średnio 400 kalorii, więc to jest naprawdę spora kaloryczność. I tutaj jakby taką zdrowszą opcją, którą niektóre osoby też wybierają, są na przykład wafle ryżowe. I to też nie zawsze jest do końca dobre rozwiązanie, bo wafle ryżowe też zawierają sporo węglowodanów, więc zjemy, no i zaraz będziemy po prostu głodni, będziemy chcieli zjeść kolejną rzecz. Więc na przykład jeżeli chodzi o wafle ryżowe, to też możemy je połączyć na przykład z jogurtem typu skyr, który zawiera dużo białka, no i wtedy faktycznie będziemy dłuższy czas nasyceni. Więc bardziej, żeby zawsze zwrócić uwagę na to, czy ten posiłek będzie w miarę dobrze zbilansowany, no bo to ma naprawdę duży wpływ na nasze uczucie sytości, a jak jesteśmy na wyjeździe i tych pokus jest więcej, to jeszcze jak jesteśmy głodni, no to jest trochę, trochę trudniej po prostu wtedy.
Jak się okazuje, gofry też mogą być zdrowe. Jakie dodatki wybierać, żeby wybrać tę lepszą opcję?
To owoce. Zazwyczaj tam zlecam owoce, rzadziej oczywiście bitą śmietanę, <laughs> no bo wtedy już ta większa kaloryczność się pojawi, a tak to tutaj takie dodatki jak najbardziej mogą być.
A jeśli chodzi o takie podstawowe, ogólne bardzo zasady, na przykład jak to, że żeby nie dopuszczać do mocnego głodu, żeby trzymać odstępy między posiłkami, żeby nie jeść też cały czas. Co jeszcze by takiego Pani podpowiedziała?
To tak, pierwsze co, to żeby zaplanować mniej więcej to, co byśmy chcieli jeść i jak nasz ten wyjazd będzie wyglądał, bo oczywiście jeżeli jedziemy do jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mieli zapewnione posiłki, większość tych posiłków jest trochę inaczej, a inaczej jeżeli jedziemy na przykład, no nie wiem, na wyjazd w góry, gdzie Wiemy, że cały dzień będziemy gdzieś w trasie, będziemy chodzić, to dobrze też wtedy albo ze sobą zabrać parę rzeczy, które możemy zabrać po prostu do plecaka, albo wiedzieć, co chcemy kupić w sklepie i od razu po prostu mieć takie gotowe rzeczy. Bo to wpłynie na to, czy będą te długie odstępy między posiłkami, czy nie. Bo w momencie, gdy jesteśmy gdzieś właśnie w trasie, czy właśnie na jakiejś wyprawie i nie mamy nic ze sobą w plecaku, to i będzie długi odstęp między posiłkami, no i po prostu wtedy mamy pierwszy, lepszy, że tak powiem, sklep, schronisko i kupujemy to, co tam jest, bo jesteśmy bardzo głodni. Więc żeby po prostu pierwsze, co to sobie zaplanować, czy da się, czy da się coś ze sobą zabrać, czy po prostu już kupujemy gdzieś tam na miejscu. A też jeszcze, co chciałam powiedzieć, no to druga kwestia, to właśnie te niedoprowadzanie tych bardzo długich przerw. No i długie przerwy to jest też zależne od tego, ile zazwyczaj spożywamy posiłków. No ale tak mniej więcej, żeby to nie było więcej niż 4-5 godzin między posiłkami.
No i podstawa podstaw, woda.
Dokładnie, woda to tutaj kluczowa kwestia, więc też, żeby zawsze zabierać ze sobą, no i unikać słodkich napoi, z tego względu, że zazwyczaj no i tak dostarczymy troszkę więcej kalorii, więc żeby już tutaj nie dostarczyć z napojami.
To najzwyklejsza woda będzie najlepsza, jak zawsze.
Dokładnie.
Dziękuję uprzejmie za dzisiejszą rozmowę. Państwu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i życzę udanych wyjazdów.